Witajcie, Rafał Nieckarz, intest.tv. Zapraszam Was do kolejnego odcinka naszych recenzji, natomiast dzisiaj wrócimy do standardu, czyli do urządzeń mobilnych. Mianowicie przede mną jest telefon LG L9 drugiej generacji. Skąd ta recenzja? Recenzja jest na prośbę jednego z użytkowników, który ma pewne problemy z tym telefonem i odnosi wrażenie, że nie jest to produkt oryginalny, dlatego postaram się przedstawić wszystkie funkcje, wszystkie możliwości, jak najlepiej opowiedzieć o tym produkcie, tak aby i ta osoba miała odpowiedź na zadane pytanie, jak i wy, żebyście mieli zarys tego urządzenia i tak naprawdę uzyskali trochę więcej informacji o nim. Słuchajcie, jeśli chodzi o funkcje podstawowe, jakie ma ten telefon, przede wszystkim ma dwurdzeniowy procesor taktowany zegarem 1,4 GHz. O tym mówię już na początku, żeby nie było nieporozumień później, czy też jakichś braków. Ponadto bateria 2150 mAh. Tylny aparat o rozdzielczości 8 milionów pikseli. Oczywiście system operacyjny Android, o nim za chwilę. Do tego wyświetlacz IPS 4,7 cala. Oczywiście standard Bluetooth, Wi-Fi, wspierany DivX HD, HD Voice i na tym w sumie kończą się takie kluczowe plusy, jeśli chodzi o to urządzenie. Co dostajemy w zestawie? W zestawie dostajemy oczywiście telefon. Ponadto dostajemy zestaw słuchawkowy. Ten zestaw słuchawkowy zresztą otworzę Wam, żebyście dokładnie zobaczyli sobie. Szału nie ma. Zwykłe, najzwyklejsze w świecie słuchawki. Jakość wiele do życzenia, natomiast trudno oczekiwać nie wiadomo czego w takim przedziale cenowym. Zresztą melomani zakupią, jeśli już nie posiadają lepszych słuchawek nadających się do słuchania muzyki. Poza tym dostajemy kabel USB, który również pełni funkcję kabla do ładowania.
Zasilacz, czyli naszą ładowarkę. Ładowarka jest również standardowa, jeśli chodzi o jej amperaż. Będzie to ciężkie, co prawda, do odczytania, poza tym, że ma 5V napięcie. No niestety, nie podam Wam, ponieważ jest to w sumie tak nadrukowane, że nieczytelne. Ok, przechodzimy do samego urządzenia, bo w końcu cała recenzja ma dotyczyć urządzenia, a nie jego akcesoriów. Co z urządzeniem? Urządzenie jest wykonane dosyć dobrze. Wszystko jest takie spójne, lite, nic nie trzeszczy, nic nie piszczy. Natomiast jest jedna wada, jeśli chodzi o obudowę. Ta wada wygląda mniej więcej tak. Jak widzicie, został tylko znaczek LG, nie ma już literek ani L, ani G, ponieważ one były jakoś dziwnie przyklejone, to bardziej przypominało jakiś, może nie kropelkę, a silikon i po prostu przy trzymaniu tego telefonu to odpada. Detal, klapkę można dokupić, więc to nie jest żaden problem, niemniej jednak no, słabo to bynajmniej w tym egzemplarzu wygląda. Ok, zdejmijmy sobie folię. Może jeszcze przejdziemy do tyłu urządzenia, żeby też omówić, jak to wygląda. Słuchajcie, z tyłu mamy slot na kartę pamięci, mamy slot na kartę SIM. Jest to standardowa karta SIM, nie jest to żadna mikro, nano i tak dalej. Karta pamięci microSD, więc to też jest kolejny plus. I to, o czym powinniście wiedzieć. Kartę pamięci wkładamy w inny sposób niż zazwyczaj, żeby Wam to wszystko przedstawić tak, jak należy. Tutaj wkładamy kartę SIM. To jest niezmienne. Tutaj dokładnie wkładamy sobie kartę SIM. Natomiast, żeby włożyć kartę pamięci, musimy wyjąć baterię i włożyć ją tutaj. Niby to jest samo gniazdo, ale jest już inna lokalizacja tego gniazda, po prostu pod spodem, pod kartę SIM wchodzi nam karta pamięci. Jeśli chodzi o baterię, to już Wam powiedziałem, więc temat możemy zamknąć. Zamykamy telefon. Warto jeszcze powiedzieć, że telefon ma NFC, czyli możemy sobie przesyłać jakieś dane, jakieś jakąś zawartość, nie ma najmniejszego problemu. Włączamy urządzenie i czekamy na jego uruchomienie. Ok, nasze urządzenie jest uruchomione, tym samym jest gotowe do pracy. Zobaczmy, co tak naprawdę się kryje w tej obudowie, co się kryje w tym urządzeniu, o czym warto powiedzieć i jak to wszystko wygląda. Standardowo mamy oczywiście kontakty, telefon, SMS-y, jakieś domyślnie wrzucone aplikacje. Mamy kilka aplikacji Google'a, mamy kilka aplikacji od LG, natomiast tych aplikacji jest tak naprawdę garstka, nie mamy tutaj żadnych preinstalowanych aplikacji typu aplikacje płatnicze, czy też jakieś wiadomości, które nam na siłę zostałyby wciśnięte. Więc tutaj plus dla LG, że do czegoś takiego się nie posunął. Słuchajcie, przejdźmy sobie do informacji o telefonie. I teraz tak. Informacje o oprogramowaniu. Android 4.4.2, tutaj się nic nie zmienia, więc póki co nie ma żadnej aktualizacji. Trudno na razie powiedzieć, kiedy takowe aktualizacje miałyby się pojawić. Poza tym standard, nie mamy tak naprawdę żadnego szału, nie ma żadnych jakichś wymyślnych aplikacji, o których można by cokolwiek powiedzieć. Jasność, rozmiar czcionki, rodzaj czcionki, to jest wszystko standardowe dla Androida. Może powiemy o dźwięku, o jakości tego dźwięku, o głośności tego dźwięku, bo to może dla niektórych z Was być ważne. To jest głośność dzwonka. Głośność powiadomień jest nieco lepsza. Reakcja na dotyk to oczywiście wiemy. Tak?
No i multimedia nasze, więc to też już omówiliśmy. Wibracja jest dosyć dobra, trudno tutaj coś zarzucić, wszystko jest ok. Słuchajcie, jeśli chodzi o dalsze funkcje jakby aplikacji, tutaj tak naprawdę nie ma o czym mówić. Wszystko jest standardowe, to co daje tak naprawdę Android 4.4.2, więc nie ma nic ponadto, tak? Wszystko musimy sobie zainstalować. Wydajnościowo telefon dobry, natomiast to, o czym warto powiedzieć już teraz, jeśli potrzebujecie instalować wiele aplikacji, typu na przykład Skype, Facebook i jeszcze innych krewnych komunikatorów na przykład, szukajcie innego telefonu z większą ilością pamięci RAM, ponieważ tutaj dostępna pamięć RAM jest to niecały 1 GB i niestety przy tak dużych aplikacjach telefon zaczyna się zawieszać. To nie jest zawieszenie, to jest bardziej takie dłuższe lagowanie telefonu niż jego faktyczne zawieszenie. Spróbuję Wam to pokazać, jak to wygląda. Menadżer zadań. Zobaczcie, na czystym telefonie mamy używane 443 MB RAMu, wolnych zostało 320, łącznie daje nam to 763 MB. W związku z powyższym no szału nie ma, 763 MB to jest naprawdę mało na taki telefon. Zważywszy, że mamy już na dzień dobry dostępne tylko 300 MB, więc tak naprawdę niewiele. Pod tym względem nie zawojujemy. I wracając do aplikacji, które tutaj jeszcze są, możemy sobie zrobić backupa na koncie LG, jeśli mamy taką potrzebę. Możemy sobie też zrobić backupa na kartę SD bądź bezpośrednio do pamięci telefonu. Mamy oczywiście Polaris, czyli edytor dokumentów Worda, Excela i tak dalej. Z takich ciekawszych jeszcze aplikacji, o których można coś powiedzieć, jest Quick Remote, czyli nasz domowy, tak naprawdę domowy pilot. Świetnie działa. Tutaj macie diodę podczerwieni, która steruje telewizorami. Tak się składa, że akurat ja posiadam telewizor marki LG i wszystko sprawuje się dobrze. Także tyle w sumie, jeśli chodzi o funkcję. Naprawdę nie ma o czym więcej opowiadać, nie ma żadnych bajerów, nie ma Nie ma żadnych aplikacji, więc trudno omawiać przez kilkanaście minut telefon, w którym tak naprawdę nie ma co nas zaskoczyć i nie ma nic nadzwyczajnego. Słuchajcie, w skrócie i na temat. Jeśli potrzebujecie telefonu do słuchania muzyki, jest dosyć dobry. Jeśli potrzebujecie telefonu do rozmów, do wysyłania SMS-u, okresowo do przejrzenia internetu, jest dobrym telefonem, zważywszy na jego cenę, która sięga na chwilę obecną w granicach 500-700 zł. Poza tym, jeśli już potrzebujecie urządzenia, w którym zainstalujecie więcej aplikacji użytkowych, jakichś komunikatorów, Facebooków i tak dalej, niestety nie będzie to telefon dla Was. Jeśli chodzi o baterię, jest dosyć dobra, około 2-3 dni przy średnim stopniu użytkowania. Wyświetlacz, jak widzicie, jasność jego, kontrast, nawet kąty widzenia, wszystko jest bardzo dobre. Nie ma się tutaj czego tak naprawdę czepić. Jeśli chodzi o pamięć, to już Wam powiedziałem, jak to wygląda. Także reasumując, urządzenie dobre, aparat średniej klasy, zresztą trudno oczekiwać czegoś więcej od telefonu w takiej cenie. Poza tym uważam, że telefon naprawdę sprawdzi się dla osób, które nie potrzebują jakiegoś ekstra multimedialnego urządzenia, a zwykłego telefonu z możliwością skorzystania okresowo z internetu, czy też z jakichś innych aplikacji. Pamiętajcie, zwracajcie uwagę na to, że jest przede wszystkim mało RAMu, czyli możemy się ograniczyć do dwóch, trzech konkretnych dużych aplikacji, aplikacji muzycznych, czy też społecznościowych i później ten telefon będzie nam po prostu zwalniał. To jest w sumie ta główna wskazówka ode mnie dla Was. Jeśli chodzi o jakość prowadzonych rozmów, są również na dobrym poziomie, nawet bardzo dobrym poziomie. Jakość odtwarzanych plików muzycznych także jest na dobrym poziomie. Nie ma tutaj specjalnie czego się czepić, wszystko jest naprawdę ok. Radio również się sprawuje nieźle, oczywiście po podłączeniu zestawu słuchawkowego. Mamy dyktafon, który również sobie możemy sobie użyć. Fajny bajer jest taki, że mamy ten wskaźnik, który się przesuwa i pokazuje nam stopień natężenia głosu.
Wszystko jest naprawdę, naprawdę ok. Trudno oczekiwać czegokolwiek więcej od tego telefonu. Mamy wejście na karty pamięci, nawet 32 GB jest obsługiwane. W związku z powyższym też nie ma najmniejszego problemu, żeby wrzucić sobie jakieś zdjęcia, muzykę czy coś tego typu. Mamy NFC, mamy dobrej jakości wyświetlacz, dwurdzeniowy procesor 1.4, bateria 2150 mAh, system Android, dobrej konstrukcji obudowę, szkło na wierzchu Gorilla Glass, najprawdopodobniej Gorilla Glass, ale niemniej jednak LG się tym nie chwali. Całościowo cóż, tak jak wspomniałem, jeśli potrzebujecie urządzenie bez większych oczekiwań, jest to świetny telefon, godny uwagi i polecam. Jeśli jesteście zainteresowani dłuższą, lepszą recenzją, szerszą recenzją, zapraszam Was na naszą stronę internetową www.intest.tv. Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, odwiedzajcie nas na Facebooku, gdzie możecie również komentować tą recenzję, zadawać jakieś pytania, na które z chęcią